Przejdziemy teraz do ćwiczeń rozciągających. Pamiętaj, aby po każdym treningu wykonać takie ćwiczenia, przez co unikniesz naciągnięć i kontuzji mięśni. Przejdźmy do ćwiczeń. Połóż się na macie. Przyciągnij obie stopy do pośladków. Głowę połóż na macie i spróbuj się zrelaksować. Puść jedną nogę na podłogę, drugą delikatnie unieś w górę. Głowa cały czas leży na macie. Zamień nogi. Odłóż obie nogi na podłogę, dłonie ułóż na wysokości klatki piersiowej. Wyprostuj ręce, głowa do góry. Rozciągamy mięśnie brzucha. Unieś biodra, zostań na kolanach, mocno koci grzbiet w górę. Schowaj głowę, wróć plecy proste. Jeszcze raz. I dół. Jeszcze. Ostatni raz. Prawą ręką złap za prawą nogę. Przyciągnij mocno piętę do siebie. Ręka mocno ugięta w łokciu. Stopa blisko. Staraj się trzymać równowagę. Odłóż nogę do przodu. Kolano na wysokości pięty. Biodra daj do przodu. Tylna noga mocno wyciągnięta. Prawie prosta. Przytrzymaj. Spróbuj położyć łokcie na podłodze. Tylna noga jest cały czas prosta. Po chwili wyprostuj się, wyprostuj nogę, złap za palce. Plecy proste, łopatki ściągnięte, złap za palce i przyciągnij do siebie.
Ok, to samo zrobimy z drugą nogą. Lewa ręka łapie lewą nogę. Przyciągnij jak najbliżej do siebie. Daj nogę do przodu. Wyciągnij się, kolano na wysokości pięty. Biodra do przodu. Łokcie do podłogi. Wyprostuj się, wyprostuj drugą nogę. Palce do siebie. Dołącz drugą nogę i ukucnij. Zostaw dłonie na podłodze. Wyprostuj tylko nogi. Złap za kostki i postaraj się przyciągnąć głowę jak najbliżej do kolan. Rozluźnij, połóż ręce na kolanach i zroluj plecy. Przyciągnij piętę do pośladka, kolano przyklejone do kolana, biodra z przodu, łopatki ściągnięte, plecy proste. Kolano w górę. Mocno przyciągnij do siebie. Daj kolano na bok. Ręka w drugą stronę. Trzymaj równowagę. I druga strona. Najpierw do tyłu. Plecy proste. Kolano w górę. I do boku. Trzymaj, trzymaj równowagę. Odstaw nogę do boku. Dłoń połóż na biodrze, ręka nad głową. Zmień rękę. Złącz nogi, wyciągnij ręce w górę, zapleć w koszyczek i ciągnij jak najwyżej w górę. Rozluźnij, ręce na bok. Przy tym ćwiczeniu nie chowaj szyi, nie podnoś barków.
Łokieć za głowę. Pchaj łokieć jak najbardziej do tyłu. Nie wyciągaj przy tym głowy do przodu. Do przodu. Ręka lekko ugięta w łokciu. Druga ręka. Pamiętaj, żeby nie łapać za łokieć. Złap za ramię. Do tyłu. Do przodu. Jeszcze agrafka. Jedna ręka z góry, druga z dołu. Ciekawe, czy uda Ci się złączyć ręce z jednej i z drugiej strony. Próbujemy z drugiej. Na pewno Ci się udało. Ok, rozluźnij. Weź głęboki wdech. Wydech buzią. Wdech nosem. Wydech buzią. Jeszcze raz. Dziękuję.